Błogosławieństwa. Pewnego dnia przez miasto przechodził święty mędrzec w towarzystwie swego ucznia. Zobaczymy, czy uda nam się sprawić, by nasza wyprawa była dla ciebie lekcją, powiedział. Na jednej z ulic minął ich dosiadający białego rumaka książę. Pozdrawiam cię, święty człowieku. Proszę, pobłogosław mnie. Mędrzec uniósł dłoń w geście błogosławieństwa i powiedział: Obyś żył wiecznie. W chwilę po tym zdarzeniu dociekliwy uczeń spytał go: Dlaczego życzyłeś mu wiecznego życia, mistrzu? Ten spojrzał nań i wyjaśnił. Obecnie książę czerpie przyjemność z życia. Poluje jednakże na zwierzęta i zabija je, więc po śmierci będzie cierpiał. Dlatego najlepiej dla niego byłoby żyć wiecznie i być tym, kim jest teraz. Idąc dalej, wędrowcy ujrzeli młodego mnicha, żyjącego w celibacie. Odziany w szafranowe szaty żebrał, by zebrać jałmużnę dla swego nauczyciela. Gdy ujrzał on przechodzącego świętego, z szacunkiem złożył dłonie. W odpowiedzi otrzymał: Obyś umarł natychmiast. Zdumiony uczeń zapytał go: Mistrzu, dlaczego przekląłeś tego chłopca, życząc mu śmierci? Mędrzec uśmiechnął się i odparł: To nie było przekleństwo, lecz błogosławieństwo. W tej chwili chłopiec ten jest czysty, jednakże żyjąc w tym świecie nie można być pewnym czystości i przyszłości. Dlaczego? Dociekał uczeń. Ponieważ zawsze istnieje ryzyko upadku z obranej ścieżki. Jeśli umrze on teraz, jako osoba czysta i pobożna, z pewnością trafi na planety niebiańskie. Tak rozmawiając, doszli na plac targowy. Uczeń zmarszczył brwi i osłonił nos szatą, czując unoszący się fetor. Był to zapach śmierci. Pochodził z obdartych ze skór i pociętych na kawałki ciał zwierząt, wiszących na rzeźniczych hakach. Otyły mężczyzna o czerwonej, spoconej twarzy, właściciel sklepu, wykrzyknął do mędrca: Witaj, masz dla mnie jakieś błogosławieństwo? Święty odpowiedział mu cicho: Błogosławię cię, byś ani nie żył, ani nie umarł. Zdumiony rzeźnik podrapał się po głowie, mrucząc: Cóż za dziwne błogosławieństwo. Gdy opuścili targowisko, uczeń zwrócił się do mistrza. Nauczycielu, co miałeś na myśli, przemawiając w ten sposób? Mędrzec spojrzał na niego i odpowiedział pytaniem: Nie uważasz, iż rzeźnik ten już teraz żyje niczym w piekle?
Młodzieniec zgodził się bez wahania. Mężczyzna ten zabił wiele niewinnych zwierząt i z pewnością przez tysiące lat będzie cierpiał. Dlatego też niezależnie od tego, czy żyje, czy nie, i tak będzie cierpiał. Droga wiodąca z targowiska zaprowadziła ich do bram świątyni. Tam swe płynące z serca modlitwy ofiarowywała najwyższemu Panu pobożna kobieta. Pogrążona w modlitwie nawet nie zauważyła wchodzących. Nauczyciel wykrzyknął: Obyś żyła albo obyś umarła. Mistrzu, popraw mnie, jeśli się mylę, powiedział po chwili uczeń. Ciągle pamiętając o Bogu, jego wielbiciel jest zawsze szczęśliwy. Dlatego też to, czy będzie żył, czy umrze, jest dla niego pozbawione znaczenia. W swym następnym życiu nadal będzie pamiętał o Bogu. Nauczyciel spojrzał na ucznia z uśmiechem. Dobrze. Szybko się uczysz. I poszli dalej.